Siemaneczko widzowie, słuchajcie, wczoraj przywiozłem nową dostawę z Amazona, nagrałem trzy unboxingi jednego dnia. Miały być trzy filmy na kanale i będą trzy filmy, ale niestety dogrywam wstęp, dlatego że główna kamera, a raczej karta w głównej kamerze padła i niestety wszystkie nagrania mi się, że tak powiem, usunęły. Na ten moment, na ten moment mam nagrania tylko, że tak powiem, z ręki, nie będzie widać mojej twarzy, za to was bardzo przepraszam, ale wybraliście w ankiecie, że mam skleić taki film, chcę, żeby to było bardzo rzetelnie, a nie, że ja potem poprzebierałem paczki czy coś, po prostu otwierałem to na wizji, ale niestety mamy zapis tylko z jednej kamery, z przebitek, które miały być. Także słuchajcie, zostaw suba, zostaw lajka, zostaw komentarz, wpadaj na inne filmy, no i zapraszam cię do oglądania tego unboxingu. Jest, lecimy od początku. Słuchawki M P V, M P O, M P O Dream, coś tam, Explosion. Zobaczymy, czy w ogóle są, bo mm, może być różnie. Już nie no, słuchawki widzę. Używane raczej, ale są. Mikrofon jest na U S B z własną kartą dźwiękową, no całkiem spoko rzecz. Dalej, słuchawki X, Q siedem, e, zaklejone, wow, nawet chyba fabrycznie, gdzieś miałem skalpel. Bardzo ciekawa sprawa. Fa- fabrycznie zaklejone czyżby były? Nie, jednak nie. O kurwa, te są akurat połamane, także raczej do wyjebania, do wyrzucenia. No trudno, zdarza się i tak, także mamy pierwszą uszkodzoną rzecz gdzieś tam. Daję ją na bok. Kolejny, adapter z Hamy. Bardzo, bardzo, że tak powiem, ciekawa rzecz. Do LEDowego Samsunga, czy do jakiegoś telewizora. E, jakiś taki adapter z euro złącza na H D M I. Cholera wie. W każdym razie tak, to mamy kolejną rzecz. Szkła. Szkła do telefonów. Też zapakowane. Tam właśnie widziałem, że gdzieś coś takiego było. No ale szkła są całe. Także tak, są calutkie, także można je spokojnie spieniężyć. Dobra, dalej. Lecimy dalej. Kolejna rzecz. Yy, antena telewizyjna. No to też ciekawa sprawa, nawet nie będę jej odpakowywał, ale taka na ścianę do przyklejenia. Widać, że jest nowa, bez opakowania, także spoko. Myślę, że z trzy dyszki można wziąć. Kolejna sprawa, kabel jack. Kabel jack, tak? Jack do... do jacka. Chyba najprawdopodobniej tak. Jack do jacka, czyli zwykły kabel trzy i pół milimetra. Stacja pogodowa. Ciekawa sprawa. W ogóle chciałem sobie kupić stację pogodową ostatnimi czasy. Pytanie, czy w ogóle jest sprawna. A wygląda całkiem zacnie. Stacja pogodowa. Działa to w ogóle? Pewnie nie ma baterii. Nie ma baterii. Trzeba byłoby baterię. Podejrzewam, żeby działała. Ale mega spoko sprawa. I yy, ten na zewnątrz czujnik. Wygląda na nowo, ma nawet folię. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie żyło. Kolejna rzecz.
B C sześćset pięćdziesiąt Wireless Security Camera. Aha, czyli najprawdopodobniej monitoring. Pytanie tylko, czy to działa. Ładowarka zapakowana oryginalnie. Kamera wygląda praktycznie na nową. Kabel jakiś. To widać, że był rozpakowany. Nawet się rusza, także myślę, że spoko. Myślę, że coś z tego będzie. Jakieś tam śrubki, jakaś zatyczka, wszystko generalnie jest. Także spoko, mega fajna rzecz. Kolejna rzecz. trzy D Printing Mate. <laughs> Filament do drukarki trzy D. To ciekawa sprawa, bo w ogóle nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest w paczce, ale filament jak filament chyba zepsuty być nie może, no nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Chociaż można, może być różnie. Nie, jest nówka. Zobaczcie. Nówka filament. Albo go nie ma. Nie, to nie jest filament. Chwila, chwila. To jest podajnik filamentu. To nie jest filament w ogóle. To jest podajnik filamentu do drukarki trzy D. Tak. Rzeczywiście. Z zasilaczem. Wygląda na nowy generalnie. Bardzo ciekawa sprawa. Dalej, co tu mamy? No, oczywiście nasze kochane telefony. Yy, stacjonarne, z którymi się nic nie da zrobić, także myślę, że raczej gdzieś do dalszej odsprzedaży. Mhm, słuchawki Samsunga, oryginalne. <laughs> No raczej uszkodzone nie będą, ale wartość też jest znikoma tak naprawdę. Kolejna sprawa, też ciekawa. Intelligent kamera, jakaś kamera. Ciekawe tylko, o co tu chodzi. Kolejny monitoring, wow! Śrubki oryginalne, nowo zapakowana. Wow, nowiutka. Anteny. Mnóstwo anten. Kamera. Mega sprawa. Mega, mega naprawdę rzecz. Kolejna rzecz. Klawiatura gamingowa. Wow! I chyba nawet zostanie, chyba że... Nie no, QWERTY jest polska w ogóle. Klawiatura gamingowa e, Drejo. Nie wiem, co to jest za firma. Ale generalnie nawet ma fajny taki otwieraczek do, yy, znaczy do wyjmowania przycisków. Ciekawe, czy wszystkie klawisze działają, ale powinny. Wygląda na nową, tylko bez pudełka. Jeszcze ma zwinięty oryginalnie kabel. Mega fajna sprawa. Kolejna sprawa, kolejna rzecz. Słuchawki G dwadzieścia Enak Fire. Słuchawki, wow, w skórzanym etui. No takich rzeczy jeszcze nie widziałem, powiem szczerze. Skórzany powerbank. Jest taki naprawdę kozacki, w ogóle miętki. Ciekawe, czy to się w ogóle włącza. Wyjąłem i się włączyły, nawet się sparowały. Wow. Mega kozak. W takim case'ie to jest coś pięknego. Zobaczcie, jeszcze świeci. Super sprawa. Też wygląda na to, że to są nowe słuchawki. Myślę, że bez problemu można za nie ze stówkę wziąć, tak mi się wydaje. Proszę, kolejne słuchawki. True Capsule. Trochę uszkodzone pudełko. Bardzo ciekawa sprawa.
Ohoho, tutaj ktoś już to z, zmaltretował strasznie, ale to nieważne, liczy się zawartość, słuchawki, znaczy tak, inaczej, pudełko jest. Słuchawki też są. Pytanie, czy się włączą. Eee, tak, włączyły się. Migają. I się sparowały nawet. Kurde, kozacko. Też się sparowały, zobaczcie. <laughs> Jestem w szoku, bo przeważnie te słuchawki się nie parują razem. Rzecz następna. O! Myszka gamingowa Trust. W ogóle wygląda trochę jak Transfor- Transformers. Zobaczcie na to, to jest jakiś, no, ostatni krzyk mody. O kurde, rzeczywiście jest dosyć ciekawa. Ej, naprawdę, powiem wam, czymś takim grać. Patrzcie na to, to jest, co ona się w robota zmienia? Czy... Jasny gwint, masakra. No, wygląda też, że jest okej. Nie, jest ciut ułamana. Zobaczcie, tutaj. Jakby kawałka plasticzku nie ma i pewnie dlatego był zwrot. No ale cóż, myszka jak najbardziej spełnia swoją funkcję i pewnie jakieś pieniążki można za nią dostać. Kolejna rzecz. Eee, pencil. Z tego, co właśnie czytałem, ee, bo patrzyłem, co to jest za pencil, on pasuje do wszystkich urządzeń, czyli czy to Apple, czy to Samsung, czy to iPad, czy to nie iPad, on po prostu pasuje. I tak, pencil jest. Się w ogóle coś odkręca. O kurde. Co to jest? Ciekawy jestem. Jakaś kulka. Adonit Pro cztery. Ej, szczerze powiedziawszy. Aha! Zobaczcie, to przylega do ekranu, do telefonu. I my możemy pod każdym kątem pisać. Ale to jest śmieszne. Ej, naprawdę mega rzecz, mega sprawa. Jestem ciekawy, czy to się w ogóle powinno się włączyć chyba, tak? Czy to jest... Nie, to nie, to jest tylko logo. Czy to po prostu działa y, jako stylus? Ym, nie wiem. Nie wiem. Zobaczymy, czy to w ogóle działa. Ej, nie, to działa w ten sposób, zobaczcie. Do każdego urządzenia. <laughs> Zajebista rzecz, ty naprawdę, ale to się bardzo fajnie z tym operuje. Czyli jak ktoś coś robi na telefonie, to nawet w zasadzie tego nie trzeba ładować. Mega fajna rzecz. Nawigacja, tak, dlatego właśnie też tą paletę wziąłem, bo mamy tej nawigację. No i teraz jest clue tego programu, czy ona w ogóle będzie sprawna, bo jeżeli będzie, a przypominam, że za tego boksa zapłaciłem czterysta złotych, no to myślę, że to już jest co najmniej połowa wartości. Tym bardziej, że było napisane, że są nowe mapy. Słuchajcie, jest folia. Jest folia. Fakt, że to jest jakiś no-name, ale kiedyś już miałem takie nawigacje i całkiem fajnie się sprawowało. Jest folia na wyświetlaczu, to jest nowe najprawdopodobniej. Włączymy, odpali się. Ha! Nie włącza się. Teraz tylko pytanie, czy nie jest padnięta bateria. Bo też tak może być. Zobaczymy, co tam jeszcze jest w zestawie. Jest ładowarka. Wszystko jest nowe, zafoliowane, więc przypuszczam, że to musi działać raczej. Ale podłączymy sobie to potem. I napiszemy w podsumowaniu dokładnie tej palety, jak to wyglądało. Też na razie sobie to odłożę. Tak, ostatnia rzecz, czyli słuchawki Thomson bezprzewodowe z ładowarką. I teraz pytanie, czy będą ok. Też dosyć sporo kosztują, powiem szczerze, na pewno, bo to jest marka.
Dobra, okej. Słuchawki są. Wyglądają zacnie. Zacnie, power. Nie działa, dlatego że pewnie nie ma akumulatora. Na to wygląda, bo są strasznie lekkie, chociaż chyba, że mają wbudowany, nie wiem. Mamy stacje, na których je stawiamy. Jakoś tak one tam mają sobie stać. O, plus minus. Instrukcja i zasilacz. E, zasilacz z jakimiś tam kablami jack. Dobra, no trzeba będzie to sprawdzić, ale wyglądają naprawdę ok i wydaje mi się, że powinny działać. Tym bardziej, że nie są zniszczone, ani nic się z nimi takiego nie dzieje. Stacja też jest ok. Aha, nie tą stroną położyłem, bo to powinno być tak. I to z tej strony jednej ładuję. I to jest chyba na tyle w tej palecie. No paletka kosztowała czterysta złotych brutto. E, tak więc myślę, że to jest bardzo, bardzo fajna cena. Tym bardziej, że mamy jakiś podajnik do filamentu trzy D, nie wiem. Mamy nawigację, która podejrzewam, że będzie sprawna. Nie wiem, podsumowanie wam wrzucę właśnie w tym e, miejscu, co było ok, co było nie ok. Jak tam mordeczki, podobał się unboxing? Także zostaw łapę, zostaw suba, wpadaj na kolejny unboxing. Może jeszcze w tym tygodniu się pojawi, może w przyszłym. E, zobaczymy, jak będzie z oglądalnością, także widzimy się w kolejnym filmie. Trzymaj się, hej!